Z kim trzymasz? Ktoś mi powiedział, chodź pojedziemy razem do jednego księdza. On ma do remontu budynki, które mogłyby się nadać na dom dla apostołów miłości, dla ludzi, którzy powstają na nowo z Bogiem i ludźmi do nowego życia. Skoro jest propozycja, a miejsce po drodze, zatrzymujemy się. Trwa rozmowa. O ten dom już się ktoś ubiega. Słyszę, wiesz, oni mają znajomości w rządzie, u wojewody, w mediach. To bardzo ważne. Oni dadzą radę podciągnąć tę inwestycję i prowadzić ten dom. I wtedy pada pytanie skierowane do mnie. A ty jakie masz znajomości? No właśnie. Patrzę się na tego księdza i odpowiadam, ja znam Jezusa. Nie dokończę tego wątku dalej. Jedno powiem, że po wyjściu z tej rozmowy wiedziałam, to nie jest to miejsce i ci ludzie. I druga sytuacja z tego poniedziałku. Przywiozłam właśnie dwa anioły z wosku pszczelego jako podziękowanie za wsparcie ewangelizacji ubogich i strapionych. Mężczyzna mówi, słuchaj, działaj, ale ty potrzebujesz, dziewczyno, pieniędzy na to, co robisz, inaczej się nie da. Skąd weźmiesz na kolejne książki, wysyłanie kogoś do Maryi na rekolekcje i inne działania? I wręcza mi małą reklamówkę swoich książek religijnych wybranych z biblioteczki. Skąd wezmę? Właśnie dostaję od ciebie znowu książki. Co będę się dalej martwić? W tym tygodniu jestem świadkiem niezwykłego pomnożenia, które Jezus czyni, pomnożenia przy dzieleniu. Dałam jednemu bezdomnemu swój rower, a dziś otrzymałam dwa od sióstr zakonnych, a co lepsze, mam już kolejne dwie bezdomne osoby, które właśnie ich potrzebują. Dziś wysłaliśmy kolejne książki na oddziały terapii uzależnień. Jedna paczka poszła z Torunia, drugą wysłał Marek z Poznania. Wszystkie oklejone z napisem Jezus cię kocha, szuka i czeka na ciebie. I z wklejką, czytelnia z aniołami. Kiedy wracam z poczty, dzwoni Marek. Wiesz, zrobiłem zbiórek, zbiórkę książek w parafii. Dostałem jakieś dwadzieścia kilo. Najlepsze jest to, że ja też dostałam drugie dwadzieścia kilo książek, kiedy pakowałam rowery. Po rozdaniu, wysłaniu dostaliśmy więcej niż rozdaliśmy. Cudowne pomnożenie. W takim razie szukamy kolejnego szpitala. Nie zatrzymujmy się. Dziś w środę przypa- przyszła też paczka z wosku dla bezdomnego, z woskiem dla bezdomnego i strapionego od pszczelarzy. Z sercem. Od Marii Tomka modlę się za darczyńców wosku w miesiącu czerwcu. Maciej, Tadeusz, Rysiu, Arek, Zbyszek, Stasiu, Julian wraz z rodzinami. Jakie masz znajomości? Z kim trzymasz?
Do nieba wchodzi się po znajomości z Jezusem. A ja doświadczam, że rowery, książki, wosk też otrzymuję po znajomości z Jezusem. Co lepsze, On je pomnaża. Trzymać z Jezusem, doświadczać Jego działania, życie pełną parą. Jezu, Ty działaj i prowadź i pomnażaj. Amen.